Każdy z nas zna skróty Ctrl-C i Ctrl-V. Służą one do kopiowania i wklejania. Każdy z nas codziennie wykonuje dużo tego rodzaju operacji. Jeżeli chcemy skopiować dane, to zaznaczamy te dane i klikamy Ctrl-C. Aby te dane wkleić w inne miejsce, klikamy w to miejsce docelowe i wybieramy z klawiatury Ctrl-V. Są to dosyć proste operacje. Zamiast Ctrl-V możesz również używać Entera. Spójrz, zaznaczę jeszcze raz jakieś dane. Wykonam polecenie Ctrl-C, aby dane te skopiować do schowka. Klikam w miejscu docelowym i zamiast Ctrl-V naciskam po prostu Enter. W ten sposób mogę również wklejać kopiowane dane. Spróbuję jeszcze raz. Ctrl-C, klikam w miejsce docelowe, Enter. Jak widać, jest to równie dobry sposób jak Ctrl-V, może nawet trochę szybszy, ponieważ wystarczy kliknąć sam Enter zamiast kombinacji dwóch klawiszy.